Hej, siemanko, witam was w czwartym już odcinku z gry Penumbra, Przebudzenie. I dzisiaj naszym zadaniem będzie właśnie przejść przez to i tak jak przeczytałem, potrzebuję dwóch takich tych skrzynek. Mam nadzieję, że to wystarczy. Jak widzicie, to bardzo mocno kopię. Zasunę. Tak, potrzebna mi pewnie jeszcze jedna skrzynka lub coś w tym stylu. Tak, jeszcze jedna skrzynka, którą tu mamy. Ale ten prąd mocno razi. Aha, już wiem jak. To tu, to tu, a to tu. O. O Boże! Wszystko od nowa. Jej. Po prostu zajebioza. A przynajmniej już wiemy, co mamy zrobić. Trochę to potrwa, ale trudno. Chociaż jakby na to popatrzeć, to o! Ta muzyka musi coś oznaczać. Ona zawsze coś oznacza. Ja już... Aha, tu skacze nawet. No i co to? Materiały wybuchowe. No to mi się podoba. Teraz tylko... Nie, nieważne. Zamknięte. Cholera! Jak mam teraz wejść? Drzwi wygląda... Zrobiłem notatkę tak na wszelki wypadek. Nie zdążyłem nic zrobić, ale... Znaczy przeczytać. To nie jest notatka. Lista zadań. Tylko muszę jakoś wyważyć te zamknięte drzwi. Kurde.
Wywalić te zamknięte drzwi. To zapomniałem właśnie o jednej rzeczy. Że tam jest kilof. I że ja go wyjmowałem, tylko że zginąłem i było po sprawie. To wezmę to na ósemkę. No i mam nadzieję, że to teraz zadziała. Nie, teraz ja się tam boję wchodzić. Wolałbym apteczkę, ale trudno. Przynajmniej jeśli zostanę ranny, będę mógł zanieść to z uśmiechem. Chciałem to spalić. Jestem mądry. Co to? Dynamit! Po co mi dynamit? No ja się pytam, po co mi dynamit? Kolejny. Zaskoczcie mnie, że tu jeszcze będzie jeden. Nie to, nie to, to. Aj, na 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 na. Beczułka z prochem doskonale. O nie. I teraz mam nadzieję, że nikt tego nie słyszał. Ja się mogę założyć. Ja biorę kilof do ręki, bo ja się boję już. To się okaże, że tutaj ktoś jest. Ale nie, na serio. Możliwe, że ktoś tutaj mógł przyjść. Jakiś piesek lub coś w tym stylu. O, teraz jak to zrobić? Jak to by zrobić? O Boże. Więc tak, robimy znowu tak, że biorę kilof i idę drugą stroną z daleka od wilka. Czy tam psa, nie wiem dokładnie, czy to jest rasa psa, czy wilka. Mam nadzieję, że tego psa tutaj nie ma.
A wybuchnie? Nie wiedziałem, zginę. Wiedziałem, że jak będę tak blisko, zginę. Kurde. To ja to jeszcze raz wsadzam tu. Flarę sobie na dwójkę wrzucę. Tak chyba czego. I tutaj przyjdę. Się ukryję. O, pewnie wilk mnie będzie gonił. Kiedy ja to wysadzę. Albo tu. Nie, nie. Nie dam rady, nie zdążę. O Jezu. Maria Boska często. Nie! Ja tu wracam. Czekajcie, ja zaraz wracam. Już jestem. Wilk nie wie, gdzie ja jestem. Dobra. Tylko by się teraz nie odwrócił. Teraz tu idziemy. To niezbyt duży otwór, ale musi wystarczyć. Co chodzenie po jaskiniach zawsze mnie przerażało. Gdy sięgam pamięcią wstecz, to nie wiem, co zachęciło mnie, abym wszedł głębiej w tę kopalnię. Może buta wynikająca z faktu... Buta? What? Że wciąż byłem przy życiu, a może coś tak niedorzecznego, jak chęć stawienia czoła przeciwnościom losu i pokonania ich. Teraz wiem, że lepiej by było dla mnie, gdybym umarł z głodu lub na skutek obrażeń i nie rozpoczął łańcucha wydarzeń, które doprowadziły mnie tutaj, gdzie jestem i piszę do ciebie. Żywię tylko nadzieję, że gdy zrozumiesz moją historię, to będziesz miał to, co potrzebne, aby ją zakończyć. Ja z pewnością nie miałem. Czyli my zginiemy. Tylko nie wiadomo... Aha, jak mogłeś znowu... What? Jak on mógł to przeżyć? Słyszycie ten dźwięk? Czy on was nie przeraża?
Co to? Dobra, nieważne. Ja chyba muszę tam iść, ale nie, ja się boję. Kurde. Boże, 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 Boże. Czemu to się wszystko trzęsie? Skakuję na to coś, bo się boję. Co to jest? Wnioskując z wyglądu, to jest panel kontrolny generatora. Widzicie, jaka mądra gra? Mówi mi wszystko to, co ja chcę usłyszeć. Nie, nie. Powiem jeszcze raz, nie. Ja tam nie schodzę. Albo może. Albo nie. Tak. Zrobiłem notatkę tak na wszelki wypadek. Jej. Nie to, lista zadań. Generator główny nie zadziała, jeżeli silnik rozruchowy nie będzie miał zasilania. A to ja sam bym mógł wpaść. 1. 2. Węże. Kropla wody. Węże. Baterie, notatki, przeczytajcie sobie. A ja sobie teraz sprawdzę, co nam lampa dzisiaj powie. To takie uczucie, jakbym na chwilę opuszczał swoje ciało. Ale nie unoszę się wtedy w powietrzu, tylko dokądś idę. Co to w ogóle jest? To po prostu moja reakcja. Co to w ogóle jest? Dobra, nie. Coś mi do oka wpadło. Dobra, robimy tak. Jeżeli chcecie, żebym ja tam szedł w następnym odcinku, to dajecie mi pod tym filmem, nie dajecie, tylko chcę widzieć pod tym filmem chociaż 10 łapek w górę, to wtedy schodzimy. Jeśli nie będzie 10 łapek w górę, to Ten. Ale pewnie napiszecie, że nie dałem ci łapki w górę, ponieważ na przykład niepotrzebna ci będzie ta łapka w górę, ponieważ i czy tak, czy tak i tak będziesz musiał tam iść. Podejrzany. Dobra, ja idę stąd. A nie, cały czas się tutaj boję chodzić. A nie, jeśli się okaże, że jednak tam będę chciał iść. Nie zgodziłem się na takiego jumpscare'a, tak jakby. Znaczy to nie jest jumpscare, tylko to jest... Chcę wiedzieć, co to jest i gdzie to jest. Tak, jak wszystko tutaj jest stary, zgniły i nie działa. Nie, to zwierzę jest tam, ja coś czuję. Dobra, nie, ja idę na górę. Chyba że skończę ten odcinek tutaj, bo się już cykam trochę. Okej. Przeczytajcie sobie. Alfabet Morsa. Więc tak, jakby to O, bateria. Więc słuchajcie, ludziska, ja w tym momencie skończę ten odcinek i widzimy się w kolejnym. Więc ja się z wami żegnam. Cześć. What? Miotłę mogę wziąć, dobra. To na razie.